Dziś powiem jedynie parę zdań, dlatego że muszę się ograniczać z powodu problemów oddechowych, które zaczęły mnie y, męczyć. A poza tym już parę razy próbowałam nagrać dla was ten y, tego podcasta, jak to się fachowo nazywa, i mi nie wychodzi. Dlatego, że mam za dużo myśli, za dużo przeciwstawnych przemyśleń. Ko- e, kochany mój, pomóż mi uporządkować te wszystkie myśli. Pomóż mi przemodlić sprawę prowadzenia tego kanału, bo bądź też uodpornić się na hejt. Ale dla mnie to totalne, totalny bezsens, gdy ludzie używają ciebie do hejtowania. Nie rozumiem. Bądź też nie chcę zrozumieć. Ale tak naprawdę ludzie powinni kojarzyć siebie z wielką, nieograniczoną miłością, a nie z budowaniem murów i granic. Są ludzie, którym nie dałam prawa do przeżywania mojego życia razem ze mną, a mimo wszystko to robią. Są ludzie, którzy mnie oceniają tylko dlatego, że podejmuję trudne tematy, a ja nie potrafię rozmawiać z wami, moi drodzy, o kwiatkach, pszczółkach, motylkach, stojąc niejednokrotnie nad przepaścią. Nad przepaścią swoich własnych emocji, oddechów. Tak, moi drodzy, kiedyś chorowałam na depresję, zanim poznałam Boga i zanim zaczęłam praktykować pierwsze piątki miesiąca. Rzeczywiście chorowałam. I rzeczywiście przez to uciekała mi co najmniej połowa rzeczywistości, jaką dane mi było przeżywać. Oszukiwałam i siebie, i ludzi, że wszystko jest w porządku. Dzisiaj moim jedynym, bądź też najważniejszym problemem jest e, zmniejszająca się wy, jest zmniejszająca się wydolność oddechowa, która doprowadzi e, do spotkania z Tobą, Panie. Ale nie jest powiedziane, że zrobi to teraz. Ale jednak są ludzie, którzy próbują mi zabronić podejmowania tematów, które są mi bliskie. A ja chyba nie chcę się temu poddać i jeśli przestanę to robić, to równoznacznie mogłabym sobie powiedzieć, sobie powiedzieć, likwiduję kanał, bo nie ma sensu mówić wam o rzeczach, które są dla mnie nieistotne. Nie opowiadać o Bogu. A decyzja jest bardzo trudna, ale mam nadzieję, że z Bożą pomocą uda mi się to zrobić. I tak, mój Panie, zostałeś wykorzystany do wsadzenia mnie w sidła hejtu, nienawiści, pogardy. Amen. I mam nadzieję do zobaczenia, czy raczej usłyszenia.